Każdego roku naukowcy na całym świecie otrzymują ponad dwa biliony dolarów na prowadzenie ogromnej ilości badań. Ale jest haczyk. Tylko piętnaście procent tych pieniędzy rzeczywiście przynosi korzyść ludzkości. Cała reszta trafia na badania godne ironicznej nagrody I G Nobla, przyznawanej co roku. A niektórzy z tych naukowców to naprawdę szaleni ludzie. Niektórzy laureaci I G Nobla wymyślili nawet biologicznie niebezpieczną gumę do żucia. Inni obdarzyli owady supermocami. A jeszcze inni umieścili całe laboratorium w bieliźnie listonosza. Tak, to wszystko nadal uznawane jest za prawdziwe badania naukowe, finansowane ogromnymi sumami pieniędzy. I dziś opowiemy Wam o dziesięciu najbardziej szalonych i kompletnie bezużytecznych badaniach naukowych. Naukowcy z Uniwersytetu w Liverpoolu wydali pieniądze podatników, żeby dowiedzieć się, którą część ciała ci podatnicy najchętniej drapią, przedramię, kostkę czy plecy. Jeśli zastanowisz się przez pięć sekund i powiesz kostka, masz rację. Co więcej, zajęło ci to znacznie mniej czasu i pieniędzy niż tamtym badaczom. Bo nie tylko kazali oni osiemnastu studentom opuścić zajęcia, ale też posmarowali ich skórę bardzo swędzącą maścią z rośliny zwanej Mucuna pruriens, znanej z wyjątkowo silnego działania drażniącego. Brzmi jak tortury, prawda? A ta międzynarodowa grupa badawcza postanowiła sprawdzić, czy istnieje związek między stanem gospodarki danego kraju a częstotliwością, z jaką jego obywatele się całują. Tak, dobrze słyszysz. I co ciekawe, taki związek faktycznie został znaleziony. Okazało się, że w krajach o skrajnej nierówności ekonomicznej ludzie całują się znacznie częściej. Tymczasem w tych zamożnych krajach, gdzie ludność ma mniej więcej takie same dochody, zakochani całują się znacznie rzadziej. Dla dobra tego absolutnie bezużytecznego odkrycia dla światowej gospodarki, naukowcy przepytali ponad dwa tysiące ochotników ze wszystkich kontynentów, korzystając z mediów społecznościowych. Ale wielkie umysły zajmują się również sprawami bardziej globalnymi. Na przykład naukowców z Georgia Institute of Technology zainteresowało, jak długo różne zwierzęta oddają mocz. Okazało się, że wszystkie ssaki ważące powyżej trzech kilogramów sikają dokładnie przez dwadzieścia jeden sekund. Aby dojść do tego wniosku, naukowcy dokładnie obserwowali szesnaście zwierząt w zoo w Atlancie. Nagrywali je w zwolnionym tempie podczas oddawania moczu, a potem przez wiele godzin analizowali te fascynujące nagrania.
Zoolodzy z Austrii, Japonii i U S A postanowili za wszelką cenę ustalić, czy aligator może rozpoznać wagę innego aligatora tylko po tonie jego głosu. Spoiler! Nie może! Aby odpowiedzieć na to pytanie, zbudowano wytrzymałe, hermetycznie zamknięte akwarium, w którym zainstalowano profesjonalny mikrofon oraz podłączono butlę z helem i tlenem. Z pomocą tego całego sprzętu badacze nagrywali warczenie samicy aligatora. Najpierw w normalnym powietrzu, a potem po inhalacji helem. Oczekując przełomowego odkrycia, odtworzono te nagrania samcom aligatorów. Problem w tym, że żaden z nich nie był w stanie odróżnić, czy słyszy dużą czy małą samicę. Pewien japoński profesor stomatologii badał pięcioletnie dzieci, by ustalić, ile śliny produkują w ciągu dnia. Wyniki całego badania zmieściły się w półlitrowej plastikowej butelce, ale aby w ogóle znaleźć uczestników, trzeba było przekupić trzydzieścioro dzieci cukierkami. Tylko w ten sposób zgodziły się one cały dzień przeżuwać banany i pluć do beczki, oczywiście w imię nauki. Hiszpańscy naukowcy postanowili zbadać, czy bakterie mogą żyć i rozmnażać się na porzuconej gumie do żucia. Odpowiedź brzmi tak i robią to całkiem intensywnie. W tym celu badacze wydali mnóstwo pieniędzy na ekspedycje do pięciu różnych krajów, skąd przywieźli stosy przeżutych gum. Na każdej z nich zidentyfikowali różne gatunki groźnych bakterii. Z kolei francuscy naukowcy postanowili sprawdzić, czy spodnie wpływają na temperaturę jąder i tym samym na proces namnażania plemników. Badanie przeprowadzono na listonoszach, bo dużo się poruszają. Wyniki eksperymentu nie były do końca jednoznaczne, ale listonosze z pewnością tego dobrze nie wspominają. Początkowo temperatura każdego jądra była mierzona bezpośrednio w spodniach, a potem bez nich. Wyszło na to, że w spodniach lewe jądro jest cieplejsze od prawego o jedną piątą stopnia Celsjusza, a bez spodni prawe jądro jest cieplejsze od lewego o jedną czwartą stopnia. No i teraz żyj z tą wiedzą do końca życia. Naukowiec z Uniwersytetu Kent w Ohio postanowił w pojedynkę sprawdzić, czy da się zrobić nóż z ludzkich odchodów. I jak się okazało, da się, ale zdecydowanie nie warto. Na początek zamroził wyprodukowany przez siebie materiał. Gdy osiągnął temperaturę minus dwudziestu stopni Celsjusza, zaczął go ostrożnie ostrzyć pilnikiem. Niestety ten nóż nawet nie zadrapał ciała martwej świni, tylko je ubrudził. Fuj!
Kilku dociekliwych naukowców z sześciu krajów udowodniło, że karaluchy można namagnesować. Ale tylko niektóre z nich potrafią utrzymać ładunek magnetyczny. Do eksperymentu badacze użyli dwóch magnesów neodymowych, ultraczułych czujników magnetycznych, a także żywych i martwych karaluchów. Dzięki tym manipulacjom odkryli, że to właśnie martwe namagnesowane karaluchy najlepiej utrzymują ładunek. No cóż, przynajmniej nie uciekają w trakcie eksperymentu. A teraz poznajcie gwiazdę tej całej imprezy I G Nobla, brytyjskiego projektanta, który za wszelką cenę chciał sprawdzić, czy kontakt z naturą może leczyć stres. Spoiler, może, ale najpierw musisz stać się kozą. Brytyjczyk przez trzy dni mieszkał na łonie natury w specjalnie zaprojektowanym egzoszkielecie, który odwzorowywał ruchy kozy. W tym stroju człowiek-koza wędrował po Alpach, nawiązał przyjaźń z inną kozą i cudem uniknął bójki z kozami rozrabiakami. Wygląda na to, że najtrudniejszą częścią pracy naukowca jest zachować kamienną twarz, gdy prosisz o kolejny milion dolarów na kolejne szalone badania.